Wziąłem MTV, straciłem jedną pasję, dajcie mi proszę drugą, dajcie mi szansę.
Mhm.
Swoją drogą fajnie wypadłem na castingu. Byłem nieźle, nieźle walniętym gościem, mocno imprezowym.
Uważam, że nadal jeszcze w skali, która mieści się w... Bo ty powiedziałeś bardzo fajną rzecz o ekipie, czymś, co mnie przekonałeś do tego, że zostawiając kamerę, niezależnie czy to byliby politycy, sportowcy, influencerzy, księża, siostry zakonne, zostawiasz ich, alkohol, muzykę i dzieją się bardzo, bardzo pokrewne rzeczy dookoła tego, co działo się u was.
No.
Tylko po prostu dajesz ludziom wolne lejce, bo też tam mówię, że tam nie było nic reżyserowanego, a mnie bardzo zaciekawiło to i też właśnie łączyłem to gdzieś z takim wątkiem pracoholizmu, że ty tam jakiś telefon stacjonarny był i ty dzwoniłeś, co tam ewentualnie w firmie, jak to poogarniać, jak to poukładać.
Tak, jakby ja traktowałem ekipę z Warszawy bardziej jako odskocznię od pracy, bo ja naprawdę dużo pracowałem i wiesz co?
Mhm.
Jakby byłem pracoholikiem, jeżeli chodzi o studio filmowe, z tego względu, że braliśmy prawie wszystko i szukaliśmy jeszcze zleceń, jakby nawet teledysk, który robiliśmy za 700 zł, my potrafiliśmy poświęcić na niego miesiąc i stary, mieliśmy w międzyczasie też inne zlecenia, ale robić to dla zajawki, dla rozwoju portfolio, żeby robić coś zajebistego.
Mhm.
Mieliśmy taką pasję, jeżdżąc naprawdę, kręcąc z 10 dni zdjęciowych, no może przesadziłem, 6 dni zdjęciowych, montując to, tracąc 2 miesiące za 700 zł, wiesz, o co chodzi?
Mhm. Mhm.
To jest w ogóle nie do pomyślenia. Natomiast na tyle byliśmy zmotywowani i na tyle to było naszą pasją, że chcieliśmy naprawdę się mega rozwijać.
No i chcieliście to robić. Mhm. Ale ty też grałeś w teledyskach.